Czy jesteśmy w stanie w XXI wieku nauczyć się najważniejszej umiejętności, mianowicie skupienia, kiedy dookoła nas się dzieje masa dziwnych rzeczy, kiedy social media z jednej strony daje nam zajebisty dostęp do super fajnych ludzi, do świetnego kontentu, możemy się nauczyć gotować, możemy się nauczyć budować, możemy się nauczyć fajnych treści intelektualnych. Ewidentnie kliknięciem biegniemy z Polski na drugi koniec świata. Czasami nawet na stację kosmiczną, kiedy stamtąd mamy transmisję. A więc social media, internet, multimedia zmieniły świat. Jednocześnie niczym barwy wojenne maskują to, co ważne. Kiedyś trzeba było się zamaskować, żeby cię nie znalazł dziki zwierz. Dzisiaj trzeba dostrzec w tym zamaskowanym świecie to, co jest dla nas ważne. I świetną metaforą na dzisiaj jest moja najnowsza książka, której właśnie kilka sztuk przyjechało z drukarni. Pierwsze 5 sztuk testowych, żeby pokazać naszym fanom różnicę między wersją Ultra VIP, na którą czekamy, czyli wersja w księgarniach z białym grzbietem, można tak to nazwać, i czekamy, ponieważ podwójnie kosztuje wersja zielona. Tutaj robiliśmy test u nas, jak to będzie wyglądało. No, wygląda bosko. Żeby napisać książkę, trzeba być skupionym przez długi okres czasu. Żeby wyprodukować z siebie treść, trzeba być skupionym przez ekstremalnie długo. Żeby to dopiąć do końca, żeby to docisnąć, żeby to się sprzedało, żeby to wypromować, trzeba być skupionym ekstremalnie długo. A więc dziś, w 16 odcinku serii Wybrani przez siebie, dam Ci 4 punkty widzenia na to i 4 strategie, jak się odpowiednio skupić. W jaki sposób w tym rozproszonym świecie, w tym zamaskowanym świecie dobrych wartości, gdzie niestety, ale gówno, byle jakość przykrywa te wartościowe rzeczy, jak dotrzeć do tego, co dla Ciebie jest niezbędne. Słuchając moich materiałów, moich treści, czytając moje książki, od lat wiesz, od kilkunastu lat wiesz, że zachęcam do ciśnięcia, do wyników, do efektywności. Ale według mnie robię to w bardzo precyzyjny sposób, który niestety przez takie płytkie, jałowe oglądanie szybkie filmików, nie oglądanie całych szkoleń, mało kto jest w stanie zauważyć. Dla mnie efekt jest wynikiem czegoś. A więc dzisiaj pierwsza strategia, którą mam dla Ciebie, to kiedy chcesz się skupić, wybierz, czy skupiasz się na tym, co ma wyjść, czyli na wyniku, wynik, czy na procesie, który do niego prowadzi. Wynik czy proces? Proces i wynik to zupełnie inne składowe efektywności. W chwili, kiedy ciśniesz na wynik, pojawia się ciśnienie, pojawia się wkurw, pojawia się nerwa, pojawia się porównywanie z innymi, pojawia się poczucie lęku, przystawienia do ściany. Musisz szybko, nie możesz, <laughs> dusisz się, dławisz. Masz wynik, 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 akord.
A proces to analiza tego, co robię, czy to daje mi efektywność, czy ma to sens. To myślenie podczas tego, kiedy robimy, to analizowanie 10 razy tego samego. To niestety, ale kiedy się męczysz fizycznie, przepalasz ogromną ilość energii. Kiedy dołożysz do tego jeszcze pracę mentalną, umysłową, to sam mózg zabiera Ci 1/4 całego dziennego zapotrzebowania na kalorie, na energetykę. A więc jest bardzo ciężko fizycznie pracować i jednocześnie analizować. Niestety, jeżeli tego nie robisz, dupa. Ciśnienie wzrośnie. Czy efektywność się pojawi? Czasami tak, w większości przypadków nie, w większości przypadków się ludzie wypalają bardzo szybko. Kiedy skupisz się na procesie, który prowadzi dokądś, który prowadzi do efektywności, to zauważysz zupełnie inne efekty po jakimś czasie. Drugi mentalny schemat to kolejny trudny wybór, ponieważ ciężko jest zdecydować, czy skupić się na kasie, czy na szczęściu, czy na satysfakcji, czy na swoim rozwoju, czy na budowaniu związku, czy na przyjaźni. Każdy na każdym etapie swojego życia ma zupełnie inaczej. I tutaj nie można podać reguły. W przypadku jednak skupienia można wyraźnie zaznaczyć, że są pewne dwa mechanizmy, które powodują, że jedni mają to skupienie i mają efektywność, mają ten cel, osiągają to, co chcą, a drudzy nie. Jest to schemat wyboru. Czy skupiasz się na tym, gdzie się dobrze bawisz i jak się bawisz? Czy skupiasz się na tym, czego się uczysz? Nie muszę chyba każdemu podpowiadać, że kiedy będziemy się skupiali na tym, jak się dobrze bawimy, to dobra zabawa nijak się ma do tego, czy czegoś się nauczyliśmy. Dobra zabawa nigdy nie gwarantuje tego, że będziesz szczęśliwy, bogaty, zdrowy i tak dalej, wymień jak chcesz. A nauka, kiedy się uczysz czegoś, kiedy skupiasz się w pierwszym punkcie na procesie, czyli nie na samym celu, nie daleko na tym, żeby mieć wynik, ciśniemy na wynik, ale skupiasz się na procesie prowadzącym do wyniku, to kochasz drogę, uczysz się szanować samą drogę, którą podążasz. Jeżeli do tego się skupiasz na zabawie, na fanie, to omijasz wiele ze schematów, które są dla Ciebie bolesne. Omijasz tematy, które są wyzwaniem. Kiedy pojawia się wkurw, kiedy pojawia się zmęczenie, odpuszczasz. Kiedy pojawia się ciśnienie, odpuszczasz. No a jeżeli chcesz być diamentem, i to nie jest tylko, wiesz, pozytywny czy negatywny pocisk do MLM-ów, bądź diamentem, ale w metaforze mamy węgiel, to węgiel potrzebuje przeżyć ciśnienie, temperaturę, czas i wtedy staje się diamentem. Jego wartość wzrasta. I to szokująco. I w tym przypadku, jeżeli będziesz się skupiać na zabawie, po tobie.
Lecz jeżeli będziesz się skupiać na tym, czego się uczysz podczas tego procesu, wygrywasz zawsze. Możesz mieć kiepską pracę, możesz mieć kiepski związek, mogą cię nie szanować, mogą, wiesz, cię wysyłać z kąta w kąt, mogą się z ciebie śmiać, mogą cię ignorować, ale pod koniec dnia wracasz do domu z doświadczeniem, z wiedzą. Możesz mieć na nich dosłownie wyjebane, ponieważ obojętnie co się wydarzy, ty wygrywasz. Zostaje ci wiedza i nauka w głowie, umiejętności w pamięci mięśniowej. Ty wychodzisz mądrzejszy, mądrzejsza. A jeżeli skupiasz się na zabawie, wychodzisz z pustym portfelem, wychodzisz z kacem, ze zmęczeniem. Oczywiście tu mała, szybka dygresja. W życiu nie chodzi tylko o to, żeby pracować, ale w tym przypadku mówimy o skupieniu. Jest czas na zabawę i jest czas na efektywność. Kiedy chcemy się skupić i osiągnąć wyniki, powinniśmy skupić się nie tam, gdzie się bawimy, ale tam, gdzie się uczymy. Trzeci unikalny punkt widzenia, jaki Ci mogę zaproponować, to rozwinięcie tego, co znasz. Na pewno wiesz, co to jest to-do list. Lista zadań. Wiesz, wielu z Was tego próbuje. Wszyscy próbujemy coś sobie notować. Mam 1, 2, 3, 4, 5 zadań. Może 3 zadania na dobę, może 10, może 1000, nie wiemy. 1000 to działa przy 1000 marzeń, ale przy zadaniach raczej nie. Dlatego lista to do, lista rzeczy do zrobienia nie działa. Nie da Ci skupienia, nie da Ci koncentracji, nie da Ci zwiększonej efektywności, nie da Ci więcej w krótkim czasie, nie da Ci flow, nie da Ci powera. Co by było, gdyby zamiast listy to do był success list? Może zrób listę sukcesów. Skupiając się na procesie, skupiając się na tym, czego się uczysz podczas drogi, jeżeli skupisz się w trzecim kroku, na trzecim mechanizmie, na trzeciej strategii, co Ci się udało osiągnąć, gdzie masz jakiś mini sukces. Jest! Pierwszy tydzień udało mi się nie złamać swojej diety. Super. Drugi dzień udało mi się wstać do pracy i nie zaspać. Małe sukcesy, ale sukcesy. Nie tematy do zrobienia. Muszę wstać wcześniej, żeby nie zaspać. Muszę skończyć to, muszę zaliczyć to, muszę nauczyć się tego. Nie, bo to jest muszę, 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 mogę, może mi się chce, może mi się nie chce. Mam do zrobienia pierwszą, drugą, 10., 45. czynność. Żygam. Ale kiedy mam dzisiaj dwa sukcesy. Pierwszy sukces. Zobacz, ta mała mikrosprzedaż, której w krajach arabskich doświadczysz. Jedziesz do Egiptu i rano jesteś pierwszym, drugim klientem, gość cię na siłę bierze do sklepu, sadza cię na dywaniku, robi ci herbatę, kawę, nawija z tobą, daktyle ci kładzie.
Ty nie musisz nic kupić, ale dla niego jest to rozpoczęcie procesu całego dnia sprzedaży. Po pierwsze, inni klienci mijający jego sklep widzą, że ktoś w nim siedzi. Są klienci social proof. Idąc dalej, jeżeli cokolwiek ci sprzeda, oni często są w stanie zejść do, wiesz, złotówek, 1 euro, byleby coś sprzedać, żeby pieniądz ruszył się w kasie. Pierwszy mini sukces. I on już ma super dzień, on się cieszy, on jest naładowany, on ciśnie, on następnego zgarnia z ulicy, mówi: chodź, Halinie smakowała moja kawa. Znają te żarciki po polsku, cisną, ponieważ mały sukces buduje kolejny sukces, kolejny sukces. A więc nie lista to do, tylko lista sukcesów. Oczywiście nie zawsze, ponieważ musisz mieć plan dnia, musisz mieć listę marzeń, ale w momencie, kiedy chcesz mieć zwiększoną efektywność, zwiększone laserowe skupienie, ta trzecia strategia da Ci dużo więcej. Czwarty schemat w tym 16 odcinku Wybrani przez siebie podpowiada nam jedna z polskich piosenkarek, pani Sylwia. Cieszmy się z małych rzeczy. Jeżeli połączymy trzeci schemat tego, że powinniśmy mieć listę sukcesów, nawet tych malutkich, drobnych, z tym podejściem wygrywamy. Co mam na myśli? Bardzo często, kiedy planujemy coś zrobić, kiedy ciśniemy na ten wynik, kiedy chcemy mieć tą efektywność, chcemy się skupić na czymś, chcemy teraz usiąść i dokończyć, to popełniamy zasadniczy błąd. Chcemy zrobić za dużo. Jeżeli dobrze zrobisz trzeci krok, czyli ograniczysz tą swoją listę to do do sukcesów, to wygrywasz, ale czasami ona będzie ciągle wielka. W tym przypadku, w czwartym schemacie mówię Ci wyraźnie, masz wybrać jeden efekt dziennie. Małe rzeczy. Kiedy mamy listę 10-20 zadań, wybierz najważniejszy. Nie patrz na całą tematykę, nie patrz na wszystko. Rób krok po kroku. Na początku sortujesz tematy i mówisz, ok, to jest dzisiaj kluczowe. Jedna kluczowa umiejętność na dziś do nauczenia. Jedno kluczowe zadanie do wykonania. Jeden temat w biznesie do zrobienia. Jest tu masę przykładów, których Cię uczę w ostatnich latach. 1% dziennie, biznesowo-życiowo. 3 cele biznesowe, czyli od rana sprzedaż, tylko sprzedaż, później tylko rozwój siebie, swojej kariery albo swojego projektu, swojej firmy i na końcu rozwój mnie osobiście. Te 3 cele na dzień są w 3 blokach, ale za każdym razem skupiamy się na jednym, czyli jedno kluczowe działanie. Nie 5, nie 10, nie 20. Skupiasz się na jednym. I na początku, kiedy nie masz wprawy, kiedy nie jesteś jeszcze profesjonalistą, więcej nie zrobisz. Masę jest rozgrzebane, robisz masę zamieszania dookoła siebie.
Więcej ideologii niż treści, więcej krzyku niż efektywności. Ale jak się nauczysz na tej jednej rzeczy, na tej jednej kluczowej, ją dociskać, opakowywać i mieć efekt, to po kilku dniach, tygodniach, miesiącach może pojawią się dwie, a później trzy, a później 10. I to jest ta różnica między pracownikiem a szefem. To jest ta różnica między założycielem i kimś, kto ciśnie i oddaje swoje wszystkie oszczędności 10-20 lat życia, a kimś, kto chciałby przyjść na gotowe. Jeden krok, 1%, po kilku dniach może drugi, a później może tylko 1% dziennie. To jest 365 w roku. A więc na jednym kluczowym działaniu, kiedy się skupisz, to jest pełne skupienie i efektywność będzie szokująca. A jeżeli chcesz się skupić w tym dniu, w tym tygodniu, w tym kwartale, w tym roku, to poszukaj. Wyszła moja czwarta książka, Kto ci ukradł marzenia. Regularnie za kwartał wychodzi mój dziennik behawioralny, dzięki któremu jesteś w stanie mieć skupioną efektywność każdego dnia, każdego weekendu, wyciskać dzień, ale nie zasuwać, nie tracić swojego całego życia na pracę, na biznes, na pieniądze, tylko mieć czas dla siebie, na swoje zajawki, na swoje marzenia, bo to jest ważne. Miłego, jeżeli Ci się spodobało i udostępnisz, skomentujesz, wyślesz do znajomych, to będzie wspaniale. Trzymaj się.